Biblia według księdza Piotra Pawlukiewicza.
Z Ewangelii Świętego Marka. Trędowaty przyszedł do Jezusa i upadając na kolana prosił Go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego.
Wielu ludzi nie podchodzi do Jezusa, bo uważają, że są tak trędowaci, że może Jezusa nie zarażą swoim trądem duchowym i psychicznym, ale że to jest beznadziejne i żeby zostać w tym swoim getcie choroby. Jezus wyciągnie do ciebie rękę, choć będziesz zdradzał, zaprzedawał, choć będziesz najgorsze świństwa robił. Jezus zawsze pozostanie po naszej stronie. Oczywiście nie na zasadzie, jak miło, nie, on będzie ryczał, płakał, targał się za głowę, ale pozostanie po naszej stronie do ostatniej sekundy naszego życia. Dlatego nie ma takiego trądu, którego by się Jezus przestraszył. Nie ma takiego trądu. Natychmiast trąd go opuścił. Jezus tylko wypowiada słowo. Nie robi żadnych tam nabożeństw, nie robi jakichś okładów, nie robi jakichś ziół, nie robi... Tylko jedno słowo. Chcę. Bądź oczyszczony, bo chcę. I więc uzdrowienie jest błyskawiczne, natychmiastowe. I to Pan pokazuje swoją potęgę. Pan pokazuje swoją potęgę. I proszę zwrócić uwagę, Chrystus, żeby ten trędowaty wszedł do miasta, to Chrystus nie może wejść do miasta. Bo tam było dla nich tylko jedno miejsce. Albo trędowaty wejdzie, albo Chrystus wejdzie. I Chrystus się tak daje wyprowadzić poza miasto, żebyśmy my mogli żyć w mieście. To jest taki piękny obraz zbawienia. Chrystus dał się wyprowadzić poza miasto, żeby zostać ukrzyżowanym, żebyśmy my mogli wejść do Nowego Jeruzalem i tam cieszyć się, świętować i radować. A On odrzucony, poniżony poza bramami miasta umiera jak zbrodniarz.
Błogosławieni ci, którzy nie czekają, aż im Jezus spadnie przez komin z nieba, tylko go szukają. Jezusa trzeba szukać. On chce być szukany. Miejsca pustynne były symbolem świata demonów, świata ciemnych mocy i szukają Chrystusa tam. Chrystusa możemy znaleźć, proszę Państwa, paradoksalnie w swoich grzechach, przez swoje grzechy, przez brud jakiś. Znałem ludzi, którzy dotknęli dna nałogu i w pewnym momencie wydarł się taki krzyk: nie, już więcej nie pozwolę. I rzeczywiście już się nie dotykali butelki, nie dotykali strzykawki, ale żeby to się stało, musieli zejść na samo dno. Przypomina mi się takie zdanie, które ktoś powiedział szokujące. Nie nasze cnoty, a nasze grzechy wprowadzą nas do nieba. Proszę Państwa, to jest wielki problem duszpasterski, że nieraz się zdarza, że jakiś ksiądz nie dorasta intelektualnie do moich problemów, z którymi gdzieś tam się pokazałem, że jakiś kapłan zachował się w sposób gorszący i od razu odrzucanie całego kościoła. Wy księża jesteście tacy, ja przestaję się spowiadać, przestaję chodzić do kościoła. Jezus mówił, że kapłani sprzeniewierzyli się nauce Boga, ale każe, żeby on, ten uzdrowiony, poszedł do nich i spełnił prawo, które wymagało od niego takiego gestu złożenia ofiary. Proszę Państwa, święty jest człowiek, który jest pokorny, który rzeczywiście doznał nieraz w kościele jakiegoś zła, jakiegoś złego przyjęcia, źle potraktowano jego otwarcie, ale klęka przed konfesjonałem, nie analizując za bardzo, kto tam z drugiej strony siedzi, no wie, że to jest tylko kapłan katolicki i się spowiada pokornie. I się spowiada pokornie. Jezus jest nie zwolennikiem rewolucji, że nagle wszystko odrzucamy, wszystkie ofiary, wszystkie przepisy, tylko zachowaj to. Przyjdzie czas, że te przepisy Kościół już wyeliminuje niektóre składania pewnych ofiar, zachowań liturgicznych czy kultycznych.
Dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Kultura w sieci.